Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w dziewiątym vlogmasie i tak słuchajcie, <clears throat> to po prostu tak szybko leci. I z góry przepraszam was bardzo za mój głos, ale <clears throat> mam trochę chrypę, jak pewnie słychać, więc przepraszam. Ale dobra, zabierajmy się już do otwierania. I tak, dzisiaj mamy dziewiątkę tutaj. Już przez chwilę myślałam, że będzie ósemka dzisiaj, ale dobra, dzisiaj coś małego. I dzisiaj mamy... O! Ej! O ja! W ogóle się nie spodziewałam. Czekajcie. Ostrość. Zobaczcie, <clears throat> jest to taki słodziutki pluszak, taki mini konik. Ja, ale słodziak! Ej, serio, zobaczcie. Czekajcie, bo ostrość nie łapie. O, tak. Tak wygląda, słuchajcie. Czekajcie, zapalę światło. Okej, już trochę lepiej widać, ale zobaczcie, jest to taki mały pluszaczek konika i tak słodziutko wygląda. Taki cute. Ej, dosłownie nie spodziewałam się. Przez sekundę jak otwierałam, myślałam, że to wiewiórka, ale on jest tak uroczy. Dobra, <clears throat> super, dzisiaj mamy rzecz. Taki pluszaczek, mega, mega, mega słodki. Te uszka, prześwietny, serio. Jakby, <clears throat> o, nawet ma mini futerko, no super, mega mi się podoba. Więc tak. Jutro mamy dziesiątkę, która jest tutaj, już taka większa. Ciekawe, co tam będzie. <laughs> Hehe. No. Ale tak wygląda ten słodziaczek. O, więc mega jestem zadowolona z niego. Prześwietny jest. I ogólnie to by było dzisiaj na tyle w tym vlogmasie. Jestem mega zadowolona, jest super słodki. Więc no.